Cześć, melduje się Kobikowski. Znowu mnie chwilę nie było. Miałem taką, można by powiedzieć, depresję klockową. Czułem jako zwykły konsument klocków COBI, który preferuje małe i niedrogie zestawy z drugiej wojny światowej, że COBI gdzieś mi odpływa. Z jednej strony mamy zalew przewartościowanych w mojej opinii zestawów limitowanych dla wybranych, z drugiej dużą liczbę setów z innych epok niż W W dwa, które są fajne, ale konsumują moce firmy COBI, co ma wpływ na ofertę drugowojenną, oczywiście. No i w tym momencie pojawia się zestaw, który bardzo poprawia mi humor, zwłaszcza że jest tu jeden niesamowity element. Przed nami francuski czołg lekki Renault R trzydzieści pięć. Bardzo ciekawa konstrukcja, zestaw, który został wyposażony w dw-, w dwa warianty oznaczeń. Od razu może tutaj się uporajmy z tym. Zobaczcie, tyle mi tutaj elementów zostało po zbudowaniu tego zestawu w wariancie polskim. Zobaczcie, tutaj mamy wszystkie te, te miejsca, które wtedy w wariancie francuskim są oznaczone oczywiście tymi charakterystycznymi okręgami, kółkami. I tak samo to, te elementy czyste, że tak powiem, bez nadruków, które nie posiadają tych oznaczeń polskich. W tym wariancie francuskim wtedy budujemy z tych drobnych elementów. Ten element chyba po prostu sypnął się jako dodatkowo. Więc tutaj bardzo, ten, ten motyw mi się bardzo podoba. Ja oczywiście go wykończyłem w wariancie polskim. Polska we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku posiadała kilkadziesiąt egzemplarzy tego czołgu. Nie, nie jestem pewny dokładnie, bo tam chyba z tego, co się szybko doczytałem, było około pięćdziesięciu czołgów te Renault R trzydzieści pięć lub Hotchkiss H trzydzieści pięć. Konstrukcji bardzo do siebie podobnych. Jeżeli, jeżeli od razu macie odniesienie do, macie jakiś link do dokładnych źródeł, możecie wrzucać w, w komentarzu, jeżeli posiadacie precyzyjną wiedzę na ten temat. W każdym razie, no, trochę tego było też w Wojsku Polskim, więc ja oczywiście tutaj takie oznaczenia polskie zamieściłem. Dobra, słuchajcie, teraz tak. Szybko spojrzymy sobie na, na... Tu oczywiście jest też ten biały skosik z, z nazwą zestawu i spojrzymy sobie na żołnierza, który może być żołnierzem w sumie francuskim, jak i żołnierzem polskim, oczywiście czołgistą, tak? Na wyposażeniu znajduje się pistolet i lornetka, ale słuchajcie, teraz tak, mamy tutaj ładny nadruk na, na torsie, cały tej tors i, i rękawy, te ramiona, zobaczcie, w kolorze takiej intensywnej czekolady, bardzo ładny. Zobaczcie, jak to wygląda w, w zestawieniu z, z tym takim brązem, takim bardziej z tym jasnym.
który jest na czołgu. I tutaj widzimy niebieską chustę przy szyi, tak, oczywiście mnóstwo pasków, klamry, to wszystko ładnie nadrukowane, ale nie na twarzy. To jest, zdejmiemy sobie hełm typu francuskiego oczywiście z głowy, żeby to dobrze widać. Słuchajcie, tutaj coś poszło nie tak. O ile ten, ten nadruk taki, który tutaj był naniesiony z przodu, jest ok, jest w osi, wszystko ok, to tutaj z tyłu w tym, w tej figurce jest nadrukowany też taki pasek, który biegnie z tyłu i on niestety wyraźnie się obsunął. I zobaczcie, co tu się dzieje, nie? Tutaj wyraźnie widać, że bo ten malutki fragmencik jest jeszcze drukowany z tego ruchu, wiecie, od przodu, a ten tylny wyraźnie nie trafia tutaj. Tu jest przerwa, a tutaj, co, co najgorsze, on zachodzi mu trochę na, na twarz. Więc tutaj powiem Wam, że gdybym w ogóle dbał o figurki bardziej niż po prostu... Gdybym, gdybym był kolekcjonerem figurek, tak, to bym tutaj płakał w tym momencie i już bym pisał do firmy COBI z reklamacją, ale nie będziemy się tym w ogóle przejmować. I teraz przechodzimy już do samego czołgu. Bardzo, bardzo mi się podoba ta konstrukcja. Mamy tutaj pojazd taki, wiecie, zwarty, nieduży. Sam zestaw jest niedrogi, nie rujnuje portfela, więc tutaj oczywiście plus. I słuchajcie, od razu wam, od razu wam zwrócę uwagę na ten element, tak, niesamowity, o którym mówię. To jest oczywiście, słuchajcie, ten e, widzowie, który, którzy mnie oglądają od lat, e, wiedzą, o co chodzi. Słuchajcie, chodzi o tą tutaj krateczkę wentylacyjną jeden na dwa w kolorze zieleni wojskowej, tam czy tam oliwkowym, czy jak tam dalej. Słuchajcie, to jest chyba, nie wiem, czy jeden z, nie, nie z najrzadszych po prostu elementów COBI, na pewno nie, ale ja tak lubię go nazywać, taki trochę święty graal. Słuchajcie, ta, ta kratka wentylacyjna wcześniej udało mi się ją upolować tylko w jednym zestawie. To było chyba w, w takim brytyjskim czołgu Challenger, jeżeli się nie mylę. Taki, który był w, w zieleni i w czerni. I w, te, w tamtym zestawie był jeden taki element. I słuchajcie, ja w całej mojej, wiecie, tutaj słynny Kobikowski z całą swoją monstrualną kolekcją klocków, miałem, miałem tylko jeden taki element w swojej, w swojej kolekcji. Nie kupowałem Challengerów na, na rozbiórkę, ponieważ jakoś tak nie, nie wydawało mi się, że one były takim dobrym źródłem części, żeby, wiecie, kupować cały czołg dla jednego klocka i liczyć na to, że pozostałe mi się przydadzą, tak?
No i tutaj wreszcie dostaliśmy ten element w, w, w tym, w tym oto zestawie Renault R trzydzieści pięć. Szkoda tylko, że jeden. Ja wiem, że tutaj nie ma więcej, więcej miejsca na jeden, ale na przykład wyobrażam sytuację, w której COBI dołącza do tego zestawu jeszcze jeden elemencik w osobnej folice z nadrukiem dla Pawła. Dla Pawła K. <laughs> To taki żart, słuchajcie. Ale powiem wam tylko jeszcze jedno, że ten zestaw wydaje mi się już o wiele lepszym źródłem części. Dla, dla na przykład gdybym się uparł, że koniecznie chcę tam właśnie coś wykończyć jeszcze w, w tym klocku, kupiłbym całego tego Renaulta na części, ponieważ mamy tutaj bardzo dużo, bardzo ciekawych elementów. No i też mało tego, mamy, zobaczcie, tutaj mamy te nadmiarowe jeszcze te właśnie nadmiarowe elementy z nadrukami, a tutaj mamy na przykład warianty czyste, bez nadruków, czyli jeżeli komuś konkretnie po- potrzebny jest ten skos, no to nie trzeba, nie wiem, zmywać tego, tego, tych kółeczek francuskich, tylko od razu mamy czysty element. No i jeszcze mamy trochę elementów dodatkowych, no i też ciekawe tutaj elementy przy tym, przy, przy zawieszeniu tym bocznym, te rurki, no nie, no generalnie jest tu sporo elementów i jako dawca części uważam, zestaw jest naprawdę, naprawdę, no wyróżnia się, tak? No i ma ten, <laughs> ma tą krateczkę, tak? Dobra, więc teraz tak, zaczniemy się sobie tutaj omawiać ten zestaw. Słuchajcie, przede wszystkim, jeżeli będziecie dopiero go składać, uważajcie podczas budowy, bo nie, inaczej, bądźcie uważni co do tego, jakie klocki są wyraźnie przedstawione w instrukcji, bo co do instrukcji nie mam żadnych zastrzeżeń, ale tam był taki gąszcz, słuchajcie, tych właśnie mm, podczas budowania, ty, co są, mamy tutaj te kafeleczki jednostudowe, brązowe i zielone. Tam jak w, w gąszczu, tutaj dokładnie w, w, w gąszczu tych elementów jeszcze w wannie jakby czołgu, ja się zagapiłem i użyłem tego, tego brązowego, jasnego brązowego tam w środku, bo wydawało mi się to tak jakieś bardziej logicznie, akurat nie spojrzałem, zagapiłem się i później myślałem, że najpierw myślałem, że brakuje jednego elementu w zestawie, dopiero później doszedłem do tego, że wcześ-, na wcześniejszym kroku użyłem złego elementu i ciężko było mi rozebrać ten czołg później. Um, no ale oczywiście tutaj moja, moja, moja wina, mea culpa, tak? O, oczywista. Dlatego, słuchajcie, no nie jest to taki, to nie jest czołg, który można sobie, to nie jest jakiś tam kolejny pancerek, które, które już możemy budować prawie na pamięć, które możemy sobie budować jedną ręką, oglądając na przykład jakiś film w telewizji. O nie, nie, nie.
Tutaj proponuję maksymalnie audiobooki tylko i trzeba dokładnie patrzeć na instrukcję, moi drodzy. Jeżeli śledzimy instrukcję, nie powinno być żadnych problemów, nawet, nawet młodsi odbiorcy około sześć, siedem, osiem lat wzwyż sobie jak najbardziej z tym zestawem poradzą. Słuchajcie, bardzo ciekawa konstrukcja. Zobaczcie, tutaj cały kadłub zaczyna się takim dwukolorowym tutaj, zobaczcie, zaokrągleniem, łącznie z takimi uchami tutaj holowniczymi. Numer czołgu to jest akurat typowe tutaj dla tej maszyny polskiej. I teraz tak, tutaj mamy pewną taką asymetrię, tak, tutaj, czyli po jednej stronie jest inaczej. Tutaj mamy właziki, właziki z, z nadrukiem wizjera dla kierowcy. Ten tutaj dosyć ciężko to, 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 to wyjąć. Nie, nie wiem, z, moi, z moim palcem tego się nie da zrobić, to muszę użyć jakiegoś narzędzia, ale da się to otworzyć i wtedy mamy sporą dziurę tutaj na, niestety przy tym oświetleniu ona zionie tutaj czernią, ale jest tam sporo, sporo miejsca w środku, które ktoś mógłby tutaj się pokusić, żeby lepiej wykorzystać, tak? Więc to jest taki jeden element ruchomy, który możemy sobie tutaj, z którym możemy coś porobić. Zobaczcie, tutaj mam ciekawe zaokrąglenia, tak? Tutaj młoteczek. No, tu widzimy jakąś, pewnie jakąś skrzyneczkę narzędziową. I z, na pewno uwagę zwraca bardzo, bardzo ciekawe i skomplikowane, budowane z wielu elementów um, tutaj podwozie tego czołgu, osłony tych, tych wózków, tak, bo tu miało miejsce takie, tu były takie dwa wózki, plus jeszcze resorowany takie jedno to koło oddzielnie. I tutaj bardzo się cieszę, że nastąpiła taka zmiana, ponieważ we wcześniejszych prototypach tego czołgu tutaj były takie po prostu kafelki takie, ścięte kafelki takie, nie? No tam łatwo, łatwo jeszcze znaleźć pewnie w necie gdzieś te zdjęcia. Podmieniono je pod, pod takie ciekawe, podmieniono je na takie ciekawe elementy tutaj z zaokrągleniem po jednej stronie, z e, takimi tutaj wystającymi studami, e, które według mnie bardzo ciekawie odwzorowują skomplikowanie tej struktury prawdziwych wózków, tych osłon wózków, gdzie właśnie są jakieś takie wystające ośki, śruby i tutaj możemy sobie wyobrazić, że, to, że te właśnie wystające, e, wystające tutaj te, te study są właśnie tymi elementami um, technicznymi, które można zaobserwować w prawdziwym czołgu, tak? Tu oczywiście miały być sprężyny pomiędzy tymi, pomiędzy tymi mm, elementami, tak? Mamy tutaj, widzimy też roleczki tutaj nośne dla górnego biegu gąsienicy. W ogóle czołg się bardzo ładnie, bardzo się ładnie toczy, tak? Te kółeczka małe, one się tak za dobrze nie, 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 nie kręcą, ponieważ one są zamontowane w, w osobny sposób. Na szczęście w sposób, który nie niszczy osiek tak, tak, tak bardzo, nie? Bo czasami COBI posuwa się do takich akcji, że w instrukcji są, są czynności, które niestety powodują trwałe uszkodzenie klocka. Tutaj na szczęście tak nie jest. Co to jest? Aha, wypadło mi, bo ja tam zaraz to, zaraz to włożę. E, więc generalnie pomimo tego, że kółka są dosyć nieruchome, to no, one się tutaj ładnie, ładnie tutaj się po prostu ślizgają po tej gąsienicy i wszystko tutaj ładnie, ładnie działa, więc można jak najbardziej czołgiem sobie, sobie jeździć, tak? No oczywiście widzimy tutaj kamuflaż dwukolorowy, zieleń wojskowa i brąz, ten taki jaśniejszy, tak? Tu mamy ciekawe elementy wydechu z tej strony. Tutaj więcej, tutaj takie te wszystkie, przepraszam, te narożniki pozaokrąglane i z tyłu jedno, jedno kółeczko zapasowe. Też widzimy i hak tutaj jakieś, i ucha tutaj takie holownicze, więcej oznaczeń polskich. Tak, w, tej, w ten sposób tutaj możemy też jeszcze raz spojrzeć na ten, na ten piękny element i otworzyć, i otworzyć tutaj klapkę do, do atrapy silnika. Jest to taka imitacja silnika, ona jest troszeczkę fajniej wygląda, tam jeszcze są elementy na sta- niestety na stałe zabudowane pod spodem. W przypadku tego, tego czołgu myślę też bardzo by się tutaj sprawdziło, gdyby, gdyby zrobić to, co bardzo często podpowiadamy firmie COBI jako tutaj znawcy tematu, żeby ta gór, górna, cały ten górna, górna powierzchnia pancerza mogła być zdjęta, na przykład razem nawet z mocowaniem wieży i w, i w środku odsłaniałoby się, na przykład można byłoby wtedy o wiele łatwiej zabudować stanowisko kierowcy i tam jakieś dodatkowe detale we wnętrzu, tak? Ja rozumiem, że tutaj ciągle bierze, bierze górę wymaganie solidności konstrukcji, chociaż mi się wydaje, że dałoby się nadal zaimplementować to ściąganie całego, całej góry pojazdu przy zachowaniu należytej solidności zestawu. Więc tutaj mamy taką jeszcze, takie, zobaczcie, takie fajne tutaj miejsce, gdzie możemy właśnie coś wrzucić. Ja tu wrzuciłem jedno zapasowe ogniwo gąsienicy. Tu jeszcze mam jakąś rureczkę, nie wiem, czy to właśnie jest jakiś element od, od filtra. Tutaj może się zasysa powietrze do silnika. Trudno mi powiedzieć, czy to jest mocowanie anteny. Trudno mi naprawdę powiedzieć. Dobra, tutaj mamy też właśnie oznaczenie, ten kwadrat, oznaczenie to jest polskie, jakieś tam taktyczne oczywiście. No i tutaj widzimy, zobaczcie, w troszeczkę innym schemacie kolorystycznym. Nie, bo tu na przykład jest, tu jest zieleń, tak, wyraźnie widać, że jest to inny schemat kolorystyczny trochę. Jeżeli chodzi o te elementy tutaj podwozia czołgu. Słuchajcie, bardzo, bardzo fajna wieża, ciekawie w ogóle zaprojektowana, świetnie, świetnie się to budowało. Tutaj od tyłu mamy możliwość otworzenia, otworzenia takiego włazu, gdzie jest sporo miejsca. I tutaj widzimy taką bardzo taką charakterystyczną kopułkę obserwacyjną dowódcy.
W ogóle warto sobie tam poczytać trochę o tym czołgu. W tym, w tym czołgu, to był czołg dwuosobowy, dowódca był zdecydowanie przeładowany funkcjami. Tak, był, był dowódcą, który miał wydawać też polecenia, obsługiwał działko, obsługiwał karabin maszynowy i jeszcze radiostację, tak? Więc tutaj, więc to pewnie się niezbyt dobrze sprawdzało na polu bitwy. No więc tak to, tak to wygląda. Tu mamy trochę, trochę zaokrągleń, jeszcze też właśnie ta, ta płyteczka zaokrąglona i bardzo ciekawe tutaj cały ten moduł tej armaty, tak? Gdzie, gdzie ten oporopowrotnik był nawet dłuższy niż sama, sama armata. Ale w ogóle to był czołg lekki wsparcia piechoty. On się miał po, po, co do zasady poruszać, mógł się poruszać powoli i przede wszystkim miotał pociski odłamkowo burzące, wspierając własną piechotę. Nie potrzebował długiej armaty jakiejś tam przeciwpancernej. Taka była jego, taka była jego funkcja. Oczywiście no jak na te czasy czołg bardzo dobrze opancerzony i generalnie taki godny następca Renaulta F T, nie? Oczywiście. Podsumowanie. Co mogę powiedzieć? To jest zestaw, na który po prostu czekałem, tak? I według mnie to jest zestaw w ogóle obowiązkowy, nie tylko dlatego, że ma też ten wariant polski, ale też według mnie taka no, konstrukcja ważna, tak? Jeżeli chodzi o w ogóle o rozwój myśli technicznej całej związanej z czołgami. Zobaczcie, tutaj dostajemy też te wszystkie elementy dodatkowe, które pozwalają nam wykończyć czołg w takim wariancie francuskim. W mojej opinii jest to konstrukcja bardzo ciekawa do zbudowania. Nie jest, nie jest taka, wiecie, oczywista, trzeba uważać. Tutaj są, wiecie, klocki różnokolorowe. Trzeba zachowywać szczególną ostrożność podczas montażu, żeby na przykład później nie rozbierać połowy czołgu, tak jak na przykład Kobikowski, niestety. Dobra, słuchajcie, w ogóle zestaw był bardzo dobry jakościowo, jeżeli chodzi o, o wszystkie tam spasowania, klocki. Jedyny feler, jaki mi się trafił, no to tutaj ten, ten niedobrze nadrukowana główka figurki, czym ja osobiście się aż tak bardzo nie, nie przejmuję. To ostatnio figurkami głównie się bawi moja córka, która, czas, która czasami tutaj gości, taka wiecie, trzyletnia łobuziara, ale jak widzę, że ma, ma ciągoty też oczywiście tutaj do, do klocków, no nie mogło być inaczej i ona, jej, jej naprawdę nie robi różnicy, czy ktoś ma lekko, leciutko krzywo nadrukowany jakiś pasek na twarzy. Słuchajcie, bardzo dziękuję Wam za uwagę. Z takich jeszcze ogłoszeń parafialnych, że tak powiem, mogę powiedzieć, że teraz na pewno będę jeszcze nakręcę trzypak amerykański, przyjrzymy się tym figurkom, zrobimy taką, wiecie, tą moją hardkorową kontrolę jakości. A oprócz tego powiem Wam, że będę recenzować teraz raczej tylko jakieś małe zestawy, które będą wychodzić.
A tak to raczej będę teraz skupiał się na budowaniu lotniskowca i kolejne odcinki, takie większe, to powinny być już update'y z, z lotniskowca. Na tym chcę się skupić i zobaczymy, jak to wszystko będzie przebiegać. Bardzo dziękuję Wam za uwagę jeszcze raz i do zobaczenia już wkrótce. Cześć!